Cześć wszystkim, tu Dezy z T C G N i witam Was w kolejnym odcinku z serii poradników zakupowych. W tym tygodniu opowiem Wam o tym, co nadchodzi, jeśli chodzi o premierę Pokémon, co warto moim zdaniem kupić i co w tych produktach znajdziecie. Tak więc zaczniemy od tego, co już jest szeroko dostępne w sklepie, czyli nadchodząca seria produktów Back to School. Są to produkty typowo związane ze szkołą, czyli produkty blistry zawierające gumki do ścierania i tin, można tak powiedzieć tin, no właściwie to jest po prostu piórnik z Pokemonami. I tak jeśli chodzi o blistry, są dwa rodzaje blistrów, to znaczy dwa blistry, o tak może powiem. Rodzaj jest jeden, to znaczy blistry zawierające dwa boostery i gumkę. Boostery to są Temporal Forces i Twilight Masquerade, czyli całkiem świeże sety. Dodatkowo jeśli chodzi o te różnice, no to są dwie dostępne gumki, jest to Gengar i jest to Bellibolt. Jeśli chodzi o piórnik, no to co więcej mogę powiedzieć? No jest to po prostu piórnik. Oczywiście kupując piórnik w środku znajdziecie dwa boostery. Piórnik tam M S R P jest, y, określony jako jedenaście dolarów, no u nas to pewnie będzie między czterdzieści a pięćdziesiąt złotych. Stawiam, że czterdzieści pięć to taka cena standardowa. Natomiast jeśli chodzi o te blistry, o których wcześniej mówiłem, to one powinny chodzić w okolicach czterdziestu pięciu złotych również, bo cena M S R P jest bardzo podobna. Jeśli chodzi o serię Back to School, mamy dostępny jeszcze jeden produkt, to już jest coś większego, czyli Back to School Collector's Chest i to jest po prostu pudełko śniadaniowe, tak bym to nazwał po polsku. Mm, pudełko śniadaniowe, które M S R P ma na poziomie trzydziestu dolarów, czyli gdzieś około stu dwudziestu złotych. Myślę, że powinno być wyceniane u nas, no może sto trzydzieści. I co jest w środku? W środku są dwie karty promo, właściwie to nie są karty promo, tylko to są karty w wersji foil, czyli holo. Jest to Screamtail i Iron Valiant. Dodatkowo są boostery, których jest sześć. Są dwa żetony, czy też monetki. Jedno ze Screamtailem i jedna z Iron Valiantem. Są cztery arkusze naklejek, mini portfolio, czyli ten mini, y, klaserek i dodatkowo oczywiście karta z kodem do Pokémon T C G Live. Jeśli chodzi o serię Back to School, no to już jest szeroko dostępna w sklepach, na pewno nieraz widzieliście. I jest to, to, to jest to, co będzie tak naprawdę za moment w sklepach. Jeśli chodzi o to, co czeka nas dalej, no to to już jest dwunastego lipca, czyli już całkiem niedługo, bo praktycznie za tydzień. I są to dwa E X Battle Decki. E, każdy z nich jest wyceniany na dziesięć dolarów, czyli znowu około czterdziestu pięciu złotych.
I pierwszy z decków to jest deck, który zawiera Victini E X, drugi deck to jest deck z Miraidonem E X. Karty są to karty dostępne w Obsidian Flames, natomiast ze zmienionym artworkiem, czyli po prostu grafika na kartach jest inna niż w Obsidian Flames, jeśli chodzi o te dwie karty. Co więcej mogę powiedzieć, no to są takie same deki jak te wypuszczone na początku roku z Melmetalem i Houndoomem. Mają trochę grywalnych kart, na pewno, natomiast y, czy jest to coś, co bym polecał? Chyba niekoniecznie, jeśli komuś zależy na tych konkretnych kartach, jak najbardziej. Natomiast y, jeśli chodzi ogólnie o sam produkt, no to ja jestem zwolennikiem tych najwyższych poziomów deków, czyli tych League Battle deków. Tutaj no nie do końca jestem przekonany, ale co jest w środku jeszcze wam powiem szybciutko. To jest sześćdziesięciokartowy deck, oczywiście, jak sama nazwa produktu wskazuje. Dodatkowo jest zeszycik, mała książeczka z zasadami gry, jest mata dla jednego gracza, e, znaczniki obrażeń w postaci takich żetonków, jest metalowy, metaliczny, właściwie tak, metaliczna monetka czy też żetonik, deckbox, jest arkusz ze strategią, no i oczywiście kod do T C G Live. To jest zawartość tych E X Battle Decków. Dalej w naszym kalendarzu premier jesteśmy już w sierpniu, jest to drugiego sierpnia i to już jest wielka premiera, bo to jest Shrouded Fable. I teraz co mamy dostępne w Shrouded Fable? Jest oczywiście E T B, czyli ta podstawa każdego nowego setu. Zaznaczę, że Shrouded Fable jest setem specjalnym, ale to za chwilę o tym więcej. Jest E T B. E T B bardzo ładne, zawiera wszystkie tak zwane Loyal Free, czyli te trzy Pokemony, które widzicie teraz na tej pięknej grafice. Jest to Munkidori, Fezandipiti i Okidoki, jak ja to je nazywam. No, co mogę poradzić, śmieszą mnie trochę te nazwy. Nic na to nie poradzę. Ale co, jeśli chodzi o kartę promo, tam jest Pecharunt, w, oczywiście w artworku specjalnym. Mi nie do końca się ta karta podoba, ale wiem, że na pewno znajdzie swoich zwolenników, więc nie twierdzę, że to jest zła karta. Oczywiście E T B moim zdaniem zawsze spoko. Cenowo, no to tak standardowo sto osiemdziesiąt złotych myślę, że będzie w porządku ceną. No może nawet sto dziewięćdziesiąt, biorąc pod uwagę, że to jest set specjalny. Natomiast y, samo E T B bardzo mi się podoba. Karta promo trochę mniej. Steel Mask Ogerpon z Twilight Masquerade moim zdaniem było o wiele ładniejszy, ale no jest to po prostu tradycyjne E T B. dziewięć boosterów, akcesoria do gry, karta promo, to wszystko znajdziecie w środku. Dodatkowo jest jeszcze blister z Pecharuntem, jeden blister w tym secie, nie ma go więcej, tam są trzy boostery i karta promo. Dodatkowo są moim zdaniem najfajniejsze boksy, jeśli chodzi o ten set, czyli trzy takie boksy serii Illustration Collection. Jeden to jest z King, z Kingambitem i to jest nazwane Illustration Collection. On jest trochę mniejszy, bo ma tam cztery boostery, ale są te karty promo. To jest w ogóle fajna sprawa, że w takich boksach teraz mamy karty promo w wersji Illustration Rare.
czy też Special Illustration. To są karty dostępne, jeśli chodzi o ich ilustracje, tylko w tych boksach. Co jeszcze dochodzi, co pozostałe dwa boksy mają w sobie, no to to jest Special Illustration Rare Greninja E X i Kingdra E X. Jak same nazwy wskazują, jeden z Greninją, drugi z Kingdrą. Jak widzicie, karty są naprawdę ładne. Ja sobie osobiście już te dwa Special Illustration Collection zamówiłem, więc tutaj zdecydowanie polecam taki, takie boksiki. Tym bardziej, że sporo sklepów już teraz oferuje je w pakietach, to znaczy te dwa Special Illustration Collection są często pakietowane po dwa, dzięki czemu możecie w mniejszej cenie dorwać. Jeśli chodzi o ceny, no to blister tak standardowo między pięćdziesiąt a sześćdziesiąt złotych. Natomiast te Illustration Collection, no to ten najmniejszy z Kingambitem, no to około osiemdziesiąt dziewięćdziesiąt, natomiast te większe, no to tak ze sto trzydzieści złotych za sztukę trzeba liczyć. Co dalej? Jak już się uporamy z premierą Shrouded... A, i jeszcze jedno ze Shrouded Fable, o czym nie wspomniałem, no to jest właśnie Booster Bundle. Zostawiłem to na koniec, dlaczego? Bo to jest fajny produkt w tych setach specjalnych. Specjalny to znaczy między innymi to, że nie dostaniecie pojedynczych boosterów w sklepach, bo po prostu nie sprzedają booster boxów. Za to jest Booster Bundle, czyli pakiet sześciu boosterów w cenie sześciu boosterów. W secie, którym, w którym boosterów nie sprzedają osobno, fajna sprawa, możecie kupić po prostu boostery, nie musicie płacić za fajne pudełko czy za fajną kartę promo, jeśli zależy wam tylko na boosterach, idziecie po Booster Bundle. Oczywiście na pewno znajdziecie gdzieś tam w sklepach na Allegro czy w różnych sklepach pojedyncze boostery, które są sprzedawane na sztuki, ale musicie mieć świadomość, że to nie są boostery po prostu sprzedawane na sztuki, tylko ktoś jakiś produkt rozłożył i z niego osobno te boostery sprzedaje. No to chyba w końcu dobrnąłem i opowiedziałem wszystko o Shrouded Fable. Idziemy dalej, czyli końcówka sierpnia, dwudziestego trzeciego sierpnia, a dwudziestego trzeciego sierpnia mamy kilka premier. Pierwszą z nich są E X Deluxe Battle Decki, czyli te większe wersje Battle Decków, które pokazałem wcześniej. Tym razem jest to Miraidon E X i Koraidon E X. dwadzieścia dolarów, no myślę, że około dziewięćdziesiąt złotych na nasze to będzie. I teraz, co jest w środku? W środku oczywiście są deki, sześćdziesięciokartowe. Dodatkowo to samo, co było w tych mniejszych, czyli znaczniki obrażeń, znaczniki stanu, monetka, mata do gry, arkusz ze strategią. A nie, chyba znaczników stanów nie jest, nie ma w tym mniejszym. W każdym razie tu są. Jest deckbox oczywiście. Dodatkowo, no tu już są te karty bardziej grywalne w deck. To zdecydowanie, jeśli ktoś szuka konkretnych grywalnych kart, no to to jest dobry sposób, żeby w miarę niską ceną te single, które są wam potrzebne do składania waszych, waszych decków, zdobyć. No i tak między innymi tu są Boss's Order, Professor's Research, Professor Turo Scenario, Ciphermaniac's Codebreaking, no naprawdę karty, które jeśli gracie, pewnie część z was potrzebuje, chce mieć w deku, więc to zdecydowanie dla tych, którzy grają, polecam. Dla kolekcjonerów już niekoniecznie. Tutaj z tego co widziałem, to, to znowu nie są karty, które są dostępne tylko tu, więc no co więcej mogę powiedzieć, kolekcjonersko mają zdecydowanie niższą wartość niż te wszystkie boksy, chociażby ze Shrouded Fable. Ale jest kolejny produkt, moim zdaniem jeden z fajniejszych produktów, jakie można kupić, czyli Holiday Calendar dwa tysiące dwudziesty czwarty. Tak, Pokémon Company stwierdziło, że będziemy mieli święta w sierpniu i już pod koniec sierpnia, czyli dwudziestego trzeciego sierpnia, wypuszczają Holiday Calendar na ten rok, tym razem zielony. Co jest w środku? osiem kart promo, ale tu robię rękoma cudzysłów, bo w sumie to nie wiadomo jeszcze jakie karty, ale jeśli to ma być takie osiem promo jak w zeszłorocznym, to znaczy, że jedyne promo co tam jest to to, że są w wersji holo i nabity jest stempelek ze śnieżynką. Super, ale nie. Wolę jednak, żeby tak jak w tym pierwszym wypuszczonym dwa lata temu, chociaż jedna karta była kartą specjalną tylko dla tego boksa. Wtedy super. To mnie nie do końca przekonuje, ale za to jest pięć boosterów, siedem fanpaków, dwie monetki, dwa zestawy naklejek, breloczek. No naprawdę fajna sprawa, jeśli ktoś po prostu chce poczuć tą radość z otwierania codziennie jednego okienka w kalendarzu adwentowym i wyciągania. To jest fajna sprawa. Jeśli się dowiem, to dam wam znać, czy któraś karta faktycznie jest taką regularną promo. Natomiast na razie spodziewam się, że raczej nie. Ogólnie jestem zdania, że takie produkty są super. Jeszcze będzie jeden taki bardzo, bym powiedział, tematyczny produkt, jeśli chodzi o, o to, co się szykuje nam niedługo. Zdecydowanie jestem fanem i no dla samej frajdy otwierania, poczucia świątecznego klimatu, spoko. Dlaczego w sierpniu? Nie mam pojęcia, szczerze wam powiem. I trochę jest mi smutno, że to już w sierpniu będzie można kupić kalendarz adwentowy, bo to trochę zepsuje atmosferę, ale kto co woli. Jak chcą, proszę bardzo, wy będziecie mieli dostępne. Myślę, że cenowo to sto dziewięćdziesiąt złotych to można będzie liczyć za taki kalendarz spokojnie. Co jeszcze? Jeszcze jedną premierę pominąłem sierpniową. Właściwie nie jedną, ale jedną, która była wcześniej niż Holiday Calendar i T X Deluxe Battle Decki, to jest Terra Brawlers Premium Collection. Dlaczego w sumie nie zapomniałem? Bo to ma być GameStop Exclusive, czyli dostępna tylko w GameStopie, ale z historii poprzednich produktów wiem, że często się pojawiają u nas po pewnym czasie. Nie wiem kiedy i nie wiem, czy na pewno się to pojawi. Natomiast jeśli ktoś kiedyś będzie mijał GameStop w Ameryce, nie wiem jak to wygląda w europejskich GameStopach, no to wiecie, że coś takiego jest. O. A kiedyś może trafi gdzieś do nas, do jakiejś siecióweczki albo do któregoś sklepu, który sprowadza z zagranicy produkty. Bardzo możliwe, że gdzieś w Polsce, a raczej na pewno gdzieś w Polsce to dostaniecie. Więc warto, żebyście wiedzieli, co to jest. Pokémon Company wyceniło boksa na siedemdziesiąt dolarów. No to jest sporo, no bo myślę, że to u nas się przeliczy na jakieś dwieście pięćdziesiąt złotych. Ale co jest w środku? No jest w środku pięć Pokémonów E X.
Żaden z nich nie jest taką pełnoprawną promką, wszystkie to są reprinty, ale jest wśród nich Charizard E X, co w sumie dla kogoś, kto chce Charizarda i jednocześnie fajnego boksa, spoko sprawa. Dodatkowo jest tam Dragonite, Dedenne, Greedent i Skeledirge. dziewięć boosterów, to by wyjaśniało taką, a nie inną cenę. No i poza tym tyle. Jest karta kodów Pokémon T C G Live. No i tyle. No to macie na boksie zresztą wypisane. dziewięć boosterów, pięć promek. W sumie spoko box, ale mówię, może być ciężko w Polsce, szczególnie w, jeśli chcecie dorwać w okolicach M S R P. Dalej przechodzimy już do samego końca sierpnia praktycznie, trzydziestego sierpnia. I tu znowu e, coś, co jest bardzo tematycznie związane z jednym ze świąt, że tak to nazwę, czyli Halloween. Trick or Trade wraca w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku z kolejnym booster bundle, e, tym razem mniejszym i ciut tańszym, bo około sześćdziesięciu pięciu do siedemdziesięciu złotych, ale jest tylko trzydzieści pięć boosterów. Mało, wiem, jeśli ktoś chciał kupić i sobie otworzyć wszystko, nie wiem, czy z trzydziestu pięciu da radę zebrać cały set, ale to jest to, co było w zeszłym roku i to, co było dwa lata temu. Tym razem zakładam, że to będzie tak dostępne jak zeszłoroczny, to znaczy bez problemu. Już zresztą widziałem listowania przedpremierowe w niektórych sklepach, więc spokojnie dorwiecie zarówno pojedyncze boostery, jak i cały booster bundle. No jest on tańszy, ale niż w zeszłym roku, ale też ma mniej boosterów, więc coś za coś, nie ma nigdy nic za darmo. Jeśli to będzie set, o set, jeśli to będzie zestaw kart tak jak w zeszłym roku, no to to będzie trzydzieści kart, z czego dziesięć będzie holo, wszystko będą reprinty, tylko ze stempelkiem halloweenowym, czyli z tym Pikachu w kształcie dyni. Jak będzie naprawdę, no to jak się dowiem, to wam dam znać. Tu i ówdzie pewnie jakiegoś posta zarzucę. Natomiast na razie nie wiem, nie wiadomo. Zresztą sprawdzając na Pokebeach, na którym często sprawdzam wiadomości dotyczące Pokémon T C G, również nie ma jeszcze tej informacji, więc wam nie potwierdzę. Wiem, że w zeszłorocznym było trzydzieści kart i dziesięć holo. Na razie na tym się możemy opierać. Pamiętajcie, że do tej pory to nie były żadne karty promo, w cudzysłowie znowu, to znaczy takie, które są dostępne tylko tu, to są po prostu zwykłe karty ze stempelkami. Jeśli chodzi o taki halloweenowy klimat, no to mamy jeszcze jeden boksik trzydziestego sierpnia. Co w tym boksie jest i co to jest za box? To jest Dark Powers E X Special Collection. Wow, Dark Powers, fajnie, halloweenowo, ekstra. Co to znaczy? To znaczy Gengar E X i Absol E X. To jest znowu kolejny z takich boksików, który po jednej stronie ma okienko i po drugiej stronie ma okienko, bo tak chyba jest fajniej. Natomiast jeśli chodzi o karty, jest Gengar E X, Absol E X i jest Banette E X w tej wersji Jumbo. Karty promo nie są, to od razu wam mówię. Tak mi się w każdym razie wydaje, że jak sprawdzałem, to nie były to promki. Natomiast y, jeśli chodzi o boostery, jest ich pięć. Dwie zwykłe karty promo, jedna Jumbo, pięć boosterów.
Mam nadzieję, że jesteście zadowoleni, a jak nie, no to, to po prostu nie bierzcie. Czy warto? Nie wiem, ja jestem średnio przekonany do takich produktów. Jakoś nie bardzo. Co dalej? Dalej mamy wrzesień, szóstego września. I coż jest szóstego września? Paradox Destiny Tins. One już widziałem, że też latają w niektórych sklepach na przedsprzedaży. To są cztery tiny, te większe, portretowe, czy jak zwał, tak zwał, pięć boosterów. Każdy z nich zawiera kartę promo, ale to są tylko altarty, to nie są znowu nowe karty w tym sensie, że z jakimiś nowymi statystykami czy atakami. Może altar to duże słowo, alternatywnych grafikach na zwykłej karcie, może tak, bo to nie jest żadne illustration rare czy coś takiego. Są cztery. Jest Iron Crown, Iron ba- Boulder, y, Raging Bolt i Gouging Fire. Spoko. Sporo z tych kart jest grywalnych, ale to w sumie na tym się kończy. Cenowo, no myślę, że standardowo, jak te tiny około stu złotych. Tyle bym liczył. No i tyle. Po prostu. Po prostu tiny. Ale tego samego dnia wychodzi kolejny boksik, tym razem znaleziony przez PokeBeach na Amazonie. I to ma być boksik ekskluzywny dla Amazona. Nie wiem, jak to wygląda z polskim Amazonem. Natomiast y, jest to Paradox Fury Premium Collection. Wow, znowu Premium Collection. Co ciekawego? A no w środku jest magnetyczny holder na trzy karty. Chyba tak. Wylistowali jako magnetyczny, więc im zaufam, że jest magnetyczny. Na trzy karty. To znaczy, hej, na trzy karty, czyli trzy karty promo, no jak najbardziej. To będą Walking Wake E X, Raging Bolt E X i Gouging Fire E X. Zaraz, ale Raging Bolt i Gouging Fire dopiero co były w tinach. Znowu? No tak, znowu. Z tym, że to już nie są takie karty promo promo, tylko to są po prostu zwykłe przedruki z setów. Dodatkowo Raging Bolt jeszcze będzie w wersji Jumbo, więc dla kolekcjonerów Jumbo kart, no to spoko boksik albo po prostu informacja, żeby wypatrywali spośród singli tego, tej karty. Cenowo znowu siedemdziesiąt dolków, no to ze dwie i pół stówy, jeśli chodzi o złotówki. A dlaczego tyle? Bo boosterów jest trochę. Mówiąc trochę, mam na myśli siedem. Jest ich siedem, plus trzy karty promo, magnetyczny holder i kartę jumbo, no to się z tego robi taka sumka raczej więcej niż mniej. Boksik wydaje się spoko, natomiast mówię, no to znowu brak kart promo. Jedyne, czym się można zadowolić, to ten holder, który w sumie jest spoko dodatkiem. Widzę, że ostatnio Pokémon sporo tych boksów z holderami wrzuca, więc jeśli chodzi o to, co zostało z premier, to ostatnia informacja. Stellar Crown. Kolejny set zapowiedziany już na wrzesień. PokeBeach na swojej stronie opublikowało cały line-up produktów, czyli wszystkie produkty, które będą dostępne. Oczywiście Pokémon Company również pokazuje te produkty. Set będzie miał premierę trzynastego września i to jest pełnoprawny set, to nie jest set specjalny, więc spokojnie boostery pojedyncze dostaniecie. Ale co oprócz boosterów? Oprócz boosterów jest E T B standardowo w secie. E T B, które na pudełeczku ma naszego ulubionego żółwika, czyli Terapagosa. Jeśli chodzi o kartę promo, no to to jest Noctowl w wersji Illustration Rare. Znowu karta bardzo fajna.
Fajnie, że znowu Illustration Rare zawitała jako karta promo do boxa. No i oczywiście dziewięć boosterów Stellar Crown. W środku niebieskie gadżeciki, wszystko w takiej niebieskiej kolorystyce zachowane, jeśli chodzi o E T B oczywiście, więc moim zdaniem fajnie. Moim zdaniem wiadomo, E T B z kartą promo warto, ewentualnie samą kartę promo gdzieś kiedyś kupić. Natomiast co jeśli chodzi o pozostałe produkty, no to to są dwa te Free Pack Blisters, czyli dwa blistry z y, trzema boosterami i kartą promo, i to jest Tinkaton i Latias. Sprawdziłem te karty, Latias jest nówką, to znaczy jako sama karta, nie było Latiasa o takich statystykach z takimi atakami. Tinkaton to samo, ale może jeszcze w Shrouded Fable się jakieś pokażą, więc na ten moment mówię, że to są promo dostępne tylko w tych blistrach. Jeśli chodzi o mniejsze blistry jednoboosterowe, no to tutaj mamy Horsea i mamy Porygona dwa. Oczywiście jeszcze będzie Booster Bundle, ale jak wiemy, Booster Bundle jest spoko w setach specjalnych. Tutaj no to jest po prostu sześć boosterów w cenie sześciu boosterów. A że boostery możecie kupić pojedynczo w dowolnej ilości, to nie wiem, czy to jest takie super w tych setach, bym powiedział, zwykłych. Natomiast jeśli chodzi o sam set, no to ponad sto siedemdziesiąt kart, trzy karty Ace Spec, dziesięć Pokemonów E X, y, i cztery Stellar Tera Pokémon E X, czyli te Pokémony Stellar, wokół których kręci się cała tematyka setu. Zakładam, że to właśnie będą te cztery przedstawione na boosterach, ale nie wiem, nie wiem, nie wiem. Ja bym strzelał, że to będzie Cinderace, Lapras, Galvantula i Terapagos, ale czas pokaże. trzynaście Pokémonów w Illustration Rare, ponad dwadzieścia kart trenerów, ponad trzydzieści Pokémonów i trenerów w specjalnych ilustracjach, sześć kart z Special Illustration Rare, no i trzy złote Hyper Rare. Jeśli chodzi o premiery, o których na razie mi wiadomo, to byłoby wszystko. Dziękuję, że byliście w dzisiejszym odcinku. Zapraszam Was na kolejny. Trochę się rozgadałem, no ale no niestety taki już jestem. Słyszymy się w kolejnym odcinku, a w międzyczasie zapraszam Was na naszą stronę, jeśli szukacie najlepszych promocji na karty Pokémon, na produkty, najlepszych cen, nowych informacji, jeśli chodzi o scenę tą grową, czyli o granie, oraz jeśli chodzi o premierę setów, no to t c g n kropka p l. Zapraszam i oczywiście zapraszam na nasze openingi na kanale. Cześć!